Rozpoczynamy właśnie Orlen siedemdziesiąty ósmy Rajd Polski. To dla nas wyjątkowe wydarzenie i wyjątkowa impreza w wyjątkowym czasie, ponieważ w ostatnim miesiącu wystartowaliśmy w dwóch rundach Mistrzostw Świata W R C, w których debiutowaliśmy, czyli w rajdzie Portugalii, który poszedł nam bardzo dobrze, drugie miejsce w Mistrzostwach Świata Juniorów. Następnie poleciliśmy bezpośrednio na Sardynię, a przylecieliśmy z niedzieli na poniedziałek właśnie tutaj prosto na Mazury, ponieważ rozpoczęliśmy przygotowania do naszej domowej rundy Mistrzostw Europy. Pomimo tego, że w naszym planie startowym w tym roku są Mistrzostwa Świata, to nie mogło zabraknąć nas na domowej rundzie Mistrzostw Europy. Bardzo chciałem tu być, ponieważ z zeszłych lat mamy doświadczenie. Bardzo lubimy z perspektywy zawodniczej. Ja jako kierowca, Szymon jako pilot, jazdę po malowniczych mazurskich szutrach, które naprawdę są wyjątkowe i jedyne w swoim rodzaju i najpiękniejsze dzisiaj po zapoznaniu mogę stwierdzić, że to są najpiękniejsze trasy rajdowe, po jakich ścigałem się w Europie, więc cieszę się, że tutaj jesteśmy. Cieszę się, że jesteśmy przed polską publicznością i na rajdzie, który znamy już z przeszłości, dzięki czemu będę mógł wyprostować prawą nogę na pedale gazu i liczę na to, że dostarczymy kibicom mnóstwo emocji i walki o najwyższe pozycje. To jest właśnie cel na ten rajd. Traktuję to jako taką nagrodę po tych trzech wymagających debiutach w Mistrzostwach Świata. Po tym rajdzie Polski chwila przerwy i będziemy lecieć do Estonii, natomiast przed nami wymagający weekend. Trzymajcie mocno kciuki.